Powiedzieć na przywitanie, jak mawiają Hiszpanie. Witamy Państwa ze słynnego Estadio Santiago Bernabeu, świątyni futbolu. Witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. W El Clasico oba kluby zawsze bardzo chcą wygrać, to wygrać jak najwyżej. Stąd często zdarzają się bardzo wysokie wyniki.
Jak choćby pamiętny mecz na Santiago Bernabeu z 2009 roku, kiedy to Barca wygrała 6-2. Należy dodać, że 6 wpuszczonych bramek nie postawiło broniącego bramki królewskich Casillasa w złym świetle. Był wręcz chwalony za wiele interwencji i wielu twierdziło, że to dzięki niemu Real nie poniósł jeszcze wyższej porażki.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem wspieranym przez bocznych pomocników operujących bliżej środka. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. Zagrają w ustawieniu 4-3-3, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi. Dzisiejszy mecz na pewno na długo
Okej, siemanko ludzie, witam was gryfciu, tutaj FIFA 16. Nie grałem jeszcze, szczerze powiedziawszy, wrzuciło mnie do meczu pokazowego, tego, który się uruchamia zaraz po tym, jak włączymy grę. Ceny, tak, jakiś trener, nie wiem, o co tu kurwa chodzi w ogóle tak naprawdę, bo nie grałem w FIFA 15, ostatnia FIFA, którą grałem, to bodajże 14. Bodajże muszę sobie ustawienia zmienić trochę, ponieważ trochę mi ucięło. To nie to, to nie to. Wielkość ekranu. Aha, dobra, tak. Trochę mi tu poucinało rzeczy. Bardziej mi chodziło chyba o ustawienia gry. Kamerka to jest raz. To nie to. Dźwięki mogą być takie w sumie chyba. Konfiguracja rozgrywki użytkownik. Nieważne, to niech pozostanie takie. A gdzie ja sobie ustawię? Aha, to dostosuj sterowanie, przepraszam, to nie tu w sumie. To mnie nie interesuje. Strzał i wolej na B. Nie, to ja nie chcę tego, ja chcę inne. Bo to jest klasyczne, a ja chcę alternatywne, tak? Na X jest strzał, no dokładnie. Dobra, to wracamy. Podstawowe sterowanie, wyświetl bieżącą konfigurację sterowania, to nie to. Ogólnie trochę mnie przypierdoliło, to znaczy uruchomiło mi grę w zminimalizowanym oknie.
Po prostu grę w oknie mi uruchomiło, o, powiedzmy tak. Nagrywam dla was z kamerką, bo w sumie chciałem wam pokazać, co tu się dzieje ze mną, jak gram w FIFA.
Wpadnie w pamięć kibiców. Cristiano Ronaldo gra przeciwko Lionelowi Messiemu. Czego można oczekiwać po ich występie?
A zatem Cristiano Ronaldo jest wytrawnym
O nie, muszę sobie zmienić jeszcze kamerę, wybaczcie jeszcze na chwilę, ponieważ tak ja grać nie będę. Kamera w grze jednoosobowej. Dynamiczna z linii końcowej, gwiazda telewizyjna 3 bodajże, to jest moja ulubiona, ale nie jestem pewien.
sprinterem. Jak już ruszy, to niełatwo jest go dogonić. Dlatego obrona drużyny przeciwnej musi na niego wyjątkowo uważać.
Dobra, gramy.
Leo Messi zaś jest prawdziwym czarodziejem środka pola.
O, dobra, mamy piłę. Kurwa, nie no, tak to się nie będziemy bawić.
Kiedy kieruje grą, wszystko zdaje się dziać, jakby było wcześniej szczegółowo zaplanowane.
Jezus Maria, jak ja będę tak lamił, to to jest niemożliwe.
Wydaje mi się, że to spotkanie może być niezapomniane.
No niestety, kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie.
Dobra, zagramy to.
Rodriguez.
Dobra, o. Pyk, podanie.
Benzema.
Krótkie. Krótkie podanie. Czemu ja mu nie podałem? Kurwa mać.
I rozpoczną królewscy od rzutu z autu.
Ale są mać słabo, muszę się trochę ściszyć tutaj. Aha, tutaj mi pokazuje jak wykonuje wrzut.
Marcelo. Rodriguez.
No kurwa, dziabnął mnie, weź go jebnij, jebnij go, jebnij go.
Rakitic.
No kurwa, miałeś go jebnąć, ty misiu.
Kibice Barcelony oglądają to spotkanie z lekką nerwowością.
Bo i rywal ma czym zagrozić. Zwycięstwo nie przyjdzie łatwo.
No i co wyszło? Ja! Pindole.
Sergio Busquets.
Ale gówno.
Mascherano.
Marszczę rano.
Rakitic.
A ja marszczę wieczorem. Kurwa. O, no, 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 ale kurwa. Nie, nie tak. O, dobra, już lepiej. Dobra. Mamy piłeczkę, dribbling.
Carvajal.
Kurwa, nie umiem dryblować.
Neymar.
No to faul.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
No, biegnij, kurwa, ale biegnij ty Benzema, no co ty.
I piłka w rękach bramkarza.
No, benzyna mnie tu denerwuje. Fuck my life. No, ale kurwa, nie daj mu tak.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
No nie. To trochę bez jaj mi tak wychodzi. Jakbym nie potrafił grać w ogóle w to.
Cristiano Ronaldo.
I tak się trochę czuję też.
Benzema.
Strasznie różni się mechanika gry w FIFA 10 na przykład od mechaniki gry w 16.
Jordi Alba.
Naprawdę. Zdecydowanie teraz to odczuwam. Ostatnio dużo sobie grałem na laptopie w dziesiątkę akurat.
Mascherano.
Marszczę rano, marszczę wieczorem.
Rakitic.
Rakitic.
Sergio Ramos.
A i nie tak. Pięknie.
Benzema.
Ale nie jemu! <laughs> No kurwa, co? Nie, to jest patologia po prostu, patologia.
Neymar.
No ale... No. Kurwa, nie tak, ale dobra. Dobra, no, wybierz ją! Kurwa, oni jakby wczorajsi byli. Chyba zapili ostatnio za dużo, panowie z Realu. Ogólnie jeżeli chcecie zapytać, jaką stronę biorę, Real czy Barcelonę, to tak naprawdę nie wiem. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, wolę Manchester i tyle.
Andres Iniesta.
O. Co prawda większość by się pewnie chciała, żebym postawił po stronie Barcelony, bo to jest normalna rzecz.
Gareth Bale.
Spalony.
Grę wznowią rywale.
No.
Sędzia odgwizdał spalonego.
Widziałem go już z daleka, kurwa. Niepotrzebnie podawałem do niego. Muszę się nauczyć trochę, bo tu inaczej wygląda ten spalony niż w dziesiątce.
Przy piłce ponownie królewscy.
Ogólnie w któryś dzień mam zamiar zaprosić sobie Kwitka tutaj do mnie.
Rakitic.
I podpykamy trochę we dwójkę. O ile w ogóle on znajdzie czas dla mnie, to jest dobre pytanie. Znaczy dla mnie, dla Fify, bo tam dla mnie to jak dla mnie.
Suarez!
No ale... Dobra, nieważne, chyba będzie rożny.
Sędzia przyznaje rzut rożny Barcelonie.
Dokładnie. Dokładnie rzut rożny. Da się tutaj bramkarzem sterować? Nie da się. Bida, bida z bryndzą, o kurwa. No ale przejmij.
Jest teraz atakowany Był faul, będzie rzut wolny.
No ale...
Jak go wykorzystają?
Aj, w dupę z taką robotą. Panowie, tak być nie może. Nie może tak być. Kurwa, weźcie się do roboty. A ten trener to co to jest? Czekajcie, bo jak już tak drążymy. Zwiększanie poziomu trenera. Ponad trenera możesz również całkowicie wyłączyć funkcję trenera. Aha. Nie, nie bardzo rozumiem, o co chodzi, no ale niech będzie. O, pianka do golenia jest, pianka do golenia. Kurwa. Będzie grubo, coś czuję. Już mi się ręce całe spociły, o. Jak widzicie. Ale. Aleksandra. Tego bramkarza to nie znam. Ogólnie nie śledzę piłki nożnej, jeżeli o to chodzi, dlatego trochę bym chłopakami wyszedł stąd.
No proszę, przesunął się wyraźnie mur, a sędzia w ogóle nie reaguje. Suarez! Ach, troszkę celniej by prowadzili.
No i dupa. Jak to mówią? No i dupa! Dobra, wybijemy to do przodu.
Luka Modric.
Dobra, nie bardzo wiem, co mam tu teraz zrobić.
Modric. Dobra pozycja do oddania strzału.
Luka, idź się modlić. Tak, stąd strzał to na pewno. Ale stąd...
Karim Benzema uderza, ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Aj, do dupy z taką robotą! Taką ładną akcję, żebym wygospodarował i tak to spierdolił.
Luka Modric.
No, ale do piłki. Aj, w pizdu!
Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej połowie.
Panowie, w pizdu z taką robotą.
Andres Iniesta.
No nie. O nie.
Suarez.
Gareth Bale.
No dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Tam mu podaj, no.
Benzema.
Ale ty musisz coś robić, benzyna, a nie ty stoisz i się nie ruszasz, ty ośle pierdolony. Aaaa! Tak to ja grać nie będę, chłopak. Tak to grać nie będę, tak to być nie może.
Jordi Alba.
W ogóle jestem ciekaw, po ile tu jest poustawiany minutnik meczu, że tak powiem.
Neymar. Fatalne podanie, no i strata. Rodriguez.
Ale pewnie po 4 minuty na sam początek. I pewnie poziom początkujący. Tak jak to zwykle w FIFA bywało.
Mascherano. Sergio Busquets.
Mascherano.
Suarez. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
O nie! O nie!
Fantastycznie klepią.
No, no, wystaw mu tam. Ale nie teraz!
Luis Suarez strzela. Piękna interwencja.
Dobra. Pięknie. Dobrze. Podaj mu tam, no. I ty dośrodkuj. Ale kurwa, miałeś to dośrodkować, a nie stracić, lol.
Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
Jaki bezsens. O co tu chodzi? No nie, no oddaj to, frajerze. No ja nie będę się z nimi tak bawił. Czekajcie, co tu można w ogóle ustawić?
Iniesta.
Pułapka ofensywna, atak drugim skrzydłem, obrona.
Neymar.
Nie przeczytałem.
Mamy centrę. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony.
Znowu rożny. FIFA 16. No, zapraszam. Dobrze, ładna przewrota.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Kuńc pierwszej połowy. Kuńc! Póki co w miarę mi to idzie. Statystyki meczu. 37% posiadania piłki, 3 przejęcia, 1 faul i 1 spalony. Dobra, celność strzałów 100%, celność podań 90%. Widzicie, jestem lepszy od komputera. Także jest plus. Czy ja mogę coś u siebie w ogóle zmienić? To jest takie moje pytanie. Chciałbym tego benzynę zmienić, tylko czy ja mam za kogo w ogóle? Jak tu się zmienia? Aha, to nie tak. Aha, tu jest ławka rezerwowa. O, tak to się robi. Wybaczcie, ja tak trochę nie ten. Nie okiełznany jestem w tej grze. Casilla jest. A zmienimy bramkarza, co tam? A może tego prawego obrońcę byśmy zmienili.
No ta nicia. Dobra, co by sobie chłopaki trochę mniej biegali. Okej, wznawiamy grę i lecimy z tematem, nie ma co się tutaj opierdalać.
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy.
Kiko Casilla. Dobra. Let's go.
No, rozpoczynamy drugie 45 minut meczu.
O ty! Dobra, lecimy, nie ma co, z tematem trzeba lecieć. Ładnie.
Danilo,
Ale nie tak! Ja, co ja zrobiłem?
Andres Iniesta, Suarez,
Iniesta, Iniesta? A jak Iniesta? Kurwa.
Neymar,
Dobra, wyszła im. Dawaj tą piłkę szybko.
Pepe,
Ogólnie rzucanie piłki do tyłu to jest takim średnim pomysłem dobrym.
Modric. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
No, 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 ale biegnij, stary!
Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Ja pierdolę, on się zatrzymał. Może by coś jeszcze z tego wyszło, jakby on się ruszył, naprawdę.
Neymar.
Czasami z takiego gówna potrafi wyjść takie naprawdę dobre, naprawdę dobra akcja.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Suarez.
O, kurwę, właśnie coś w ten deseń.
Iniesta!
Ja pierdolę!
Gol! Brawo Barcelona! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Pała mała! O, tyle powiem, pała mała.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
Jest jeden w pałę. Dobra, panowie, trzeba coś pograć teraz.
Luka Modric. Cristiano Ronaldo. Strzela Karim Benzema. Mógł wyrównać.
No jakby on to trafił, to ja bym się normalnie tutaj, nie wiem.
Ależ zaprzepaścił szansę.
No tu padł na kolana przed nim. Tylko że jeszcze trzeba potrafić strzelać, no to jest inna sprawa w ogóle. O, coś tu się dzieje, coś do środka.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Gareth Bale.
No, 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 no.
Robi się niebezpiecznie.
No i...
Uderzenie Benzema.
Jest!
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
Kurwa, jest! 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 O! O! Jest wyrównanie. Dobra, lecimy po wygraną teraz. Jest pierwsza bramka, to to się liczy.
Ależ finezja i czyste kopnięcie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Jest remis.
Wreszcie ten Benzyna coś pokazał od siebie, naprawdę.
Czekamy na rozwój wypadku. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
No!
Rodriguez! Ależ wspaniale!
No ale dobij! Kurwa! I byłoby dwa!
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Dobra, w 11 to... A, kurwa, trochę nie bardzo. Chciałem powiedzieć, w 11 to się tak fajnie tutaj wkręcało. Ale nie bardzo mi to wyszło.
Jordi Alba. Iniesta.
A sprint jest na R2, a ja na L1 cały czas naciskałem.
Suarez.
Ja się zastanawiam, czemu oni tak wolno biegają?
No, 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 ale... Kurwa, walcz o tą piłkę. Stary, to nie może tak być.
Messi.
O Messi, nie no, Messi to nie, to Messiego to trzeba chyba sfaulować.
Andres Iniesta. Strzela! Ach, zmarnował taką sytuację.
To tak, to se możesz strzelać swojej babce w okno, a nie mi tutaj, chłopie.
Jest podłamany.
Z czym w ogóle do ludzi?
Gareth Bale. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Ronaldo strzela.
Aj, gdzie tak, chłopie?
Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola.
Moja babka by to lepiej trafiła od ciebie.
Jest spalony. Suarez.
Co za parówy z nich. Ale jak już wiem, jak się sprintuje, to już jest po jabłkach.
Andres Iniesta. Iniesta.
Dobra, dawać chłopaki.
Rakitic.
Nie tak. Nie bardzo mogę go tu wolnego zostawić. Bo wiem, że jak go wolnego zostawię właśnie, to zaraz mnie będą tak tutaj mieszać trochę.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
Kurwa. Nie! Nie!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dobra. Tak to se może strzelać. Dobra.
Modric. Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Kurwa, co?
Bardzo dobry odbiór.
Ja się tak skupiłem na tym ataku, że nie popatrzyłem, co ja w ogóle robię.
Messi.
Ja!
Sprytnie teraz.
W pizdu z taką robotą, panowie. W pizdu. Do widzenia.
Mamy aut i rozpocznie Barcelona.
Oh. Jak ja tak będę grał, to multiacza nie mam co grać.
Lionel Messi.
No.
O to chodziło!
No dawaj, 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 dawaj! Rodriguez.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Ronaldo? Ale ty stary nie gub piłki.
Karim Benzema uderza.
Jest! Jest!
Dzięki tej bramce prowadzą.
Jest! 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 Kurwa, 2-1. Znowu benzyna strzelił.
Trudno, Jacek, oczekiwać od bramkarza, żeby w takich okolicznościach interweniował skutecznie.
Ależ piękną akcję tutaj wykonstruowałem. Proszę bardzo, zobaczcie to.
Z pewnością nie sposób przewidzieć, jak zachowają się rywale, gdy ich jest dwóch, a bramkarz tylko jeden.
Pyk, pyk, jest brama. Masakra.
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Przepiękna.
Messi.
Przepiękna akcja, przepiękna. Bardzo mi się to podobało.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
No dawaj, ale... Kurwa. Chłopaki, wstajemy, wstajemy.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Ale nie, ty nie wylatuj za mapę, ty. Za mapę, <laughs> znaczy się za boisko. Dobra, lecimy jeszcze raz, może będzie 3.
Zostało tylko 7 minut plus to, co doliczy sędzia.
Kurwa, jak oni tak będą grać, to ja mogę chyba babkę swoją tutaj prześcignąć.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
O, nie strzelił!
Świetnie interweniuje. Real będzie miał teraz szansę na bramkę.
Nie strzelił!
Rzut z autu w pole karne.
Jak on mógł tego nie strzelić? To jest niemożliwe. Ja pierdolę. To już raczej nie będę miał kolejnej szansy. Chociaż? Ale nie do niego.
Rodriguez. Ale podanie, jeśli to wykorzystają, będzie gol.
Ja pierdolę!
Końcówka meczu. Przeciwnik nie będzie miał szans na wyrównanie. To oni będą mieli szansę z rzutu rożnego podwyższyć rozmiary zwycięstwa.
Co to było?
Dobre wybicie piłki przez Alvesa.
Dobra, jeszcze jeden rzut rożny.
I będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Ale ten mecz mnie wykończył chyba. To była beka tysiąclecia wręcz. O Jezus. No ale nie, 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 ty mu nie oddawaj tej piłki, chłopie! Ja jeszcze wyszedł sam na sam. Ja, co ja zrobiłem teraz? I on mu odda!
Dośrodkował i piłka wybita do przodu.
Wybij to! Ja pierdolę, ale się zestresowałem. Dobra, Ronaldo, biegniemy, biegniemy, to nie ma co.
Benzema.
Dawaj benzyna.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Dawaj benzyna, będzie 3.
Benzema!
No strzelić to, stary!
Obronił. Uderzenie Benzema!
No jak?
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Prosto w bramkarza wbiegłem.
Koniec. Królewscy Real Madryt triumfatorem.
Ja pierdolę.
No, choć to tylko spotkanie, to
Bania mała, chłopaki, bania mała, naprawdę. Przesada. Zobaczmy na statystyki. Sztuczki Rodriguez w 43 zrobił, pudło w 30 Saures, pudło Benzema w 55, pudło Neymar w 65. <laughs> Nieźle, ale to było fajne, no. Podsumowanie meczu wejdźmy. Na jakiej zasadzie to było? A nie, to takiego podsumowania meczu to ja nie chcę, to idźmy dalej. Zobaczmy. Posiadanie piłki na 42%, a tam było chyba 15 wtedy, czy coś koło 20 z tego co pamiętam, a teraz 42, no to dość fajne. 10 strzałów, w tym 7 celnych, 4 przejęcia, 1 faul, 3 rzuty rożne, 70% celnych strzałów, 89 celności podań. Myślę, że dość fajnie wyszło. Słuchajcie, zakończymy tutaj ten pierwszy odcinek z FIFA. Myślę, że było dość emocjonująco. Wiecie co?
Oh. Ja to po prostu tutaj czekam na chwilę wytchnienia. Dzięki wam za oglądanie i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, cześć!